Bruk, Bet, Termalica.
Tym projektem pokazujemy, że miłość do ruchu, do piłki wygrywa nad miłością do smartfonu i na, ten, na te dwie, trzy, cztery godziny jesteśmy w stanie się oderwać od multimediów, jesteśmy w stanie przyjść i fajnie spędzić czas, piłkarsko spędzić czas. Dla nas jako dla klubu Ekstraklasy jest to bardzo ważne, bo poprzez dyscyplinę, którą promujemy, którą w naszym klubie się uprawia, chcemy zachęcać młodych ludzi do aktywnego spędzania wolnego czasu. Dlatego cieszymy się, że taki projekt Ekstraklasy S A wspólnie z Ministerstwem Sportu. Cieszymy się, że możemy w tym uczestniczyć i cieszymy się, że to my możemy być gospodarzem, gościem tak, takiego przedsięwzięcia.
To teraz chciałbym zaprosić naszych wspaniałych juniorów na scenę. Zapraszam. Tak jest. Panowie, oddajcie piłeczkę, bo to nie będzie trzeba żonglować. Tylko tak ładnie się ustawcie w szeregu, tak ładnie w szeregu. Tak w tą stronę bardziej, bo tam łysy nie może stanąć, okej. Dookoła tyle miejsca, żeby nikogo nie uderzyć. Czyli musimy do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tak, żeby każdy miał dużo miejsca, bo to będzie dużo ruchu.
Dzisiaj jesteśmy na obiektach sportowych, właściwie treningowych Teramiki BRUK-BET Nieciecza. Odbyła się tu akcja pod tytułem Akademia Klasy Ekstra, która ma przede wszystkim budować więź społeczności wokół tego klubu, a właściwie chodzi o to, żeby jak najwięcej młodych dzieciaków trafiało do klubów Ekstraklasy, do ich akademii, no bo to jest najkrótsza droga do tego, żeby w przyszłości grać w Ekstraklasie i, i w przyszłości może dalej awansować w hierarchii, hierarchii piłkarskiej, czy do reprezentacji Polski, czy też grać w najlepszych klubach w Europie.
Super. Za szybko, tak trochę rytmicznie będzie. Na, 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 na. O, o, okej, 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 dobra. I uwaga, robimy raz, robimy dwa, robimy trzy. I teraz kolejny ruch. Proszę bardzo. Kto jeździł w życiu na nartach? Ręka do góry. Panowie, no, panowie, no przecież to jest energiczny ruch, no.
Dzisiaj mamy trzy kategorie wiekowe.
U sześć, U dziewięć, U jedenaście, czyli tak naprawdę te grupy otwarte od Skrzata po Orlika, które mogą uczestniczyć w przeróżnych atrakcjach, od zajęć takich typowo indywidualnych, prób sprawnościowych, typu Quick Fit, typu Fit Light, poprzez różne konkurencje, różne zabawy z wykorzystaniem piłki nożnej. I to wszystko wieńczy turniej Orlików grupy U jedenaście, który odbywa się na drugim boisku. Także dwa boiska tętnią życiem. Cieszymy się, że mimo, mimo niesprzyjających zapowiedzi, jak chodzi o prognozę pogody, na razie wszystko odbywa się bez, bez strat.
Nikt nie wchodzi na scenę, spokojnie, za chwileczkę zaprosimy po kolei każdą drużynę i będziemy wręczać to, co mamy do wręczenia.
Zgromadziliśmy tutaj prawie czterysta osób. I to jest duże przedsięwzięcie, duże wyzwanie dla wszystkich.
Czekamy tylko na zawodników.
Dla tych drużyn, dla nas, dla organizatorów, dla Ekstraklasy z ministerstwem, bo każdego dnia są w innym mieście, każdego dnia są w innym klubie Ekstraklasy i, i, i takie inicjatywy przez te najbliższe dwa, trzy tygodnie będą im przyświecały.
Jesteśmy w Niecieczy już po raz drugi, bo co roku ta, tą akcję robimy w każdym klubie Ekstraklasy. W tym roku to trochę zmodyfikowaliśmy, bo w, na przełomie maja i czerwca robimy właśnie tą ekstra zabawę, czyli dla dzieci do jedenastego roku życia, tam gdzie jest dużo energii, pasji i, i frajdy z tego, że się gra w piłkę nożną. We wrześniu przyjedziemy tutaj z Ekstra Talentem, czyli z turniejem U dwanaście, gdzie e, przede wszystkim chodzi o to, że już jest typowa rywalizacja i chodzi o to, żeby wyposażyć Narodową Bazę Talentów aktualne wyniki młodzieży w kategorii U dwanaście. No a oprócz tego wspieramy też każdy klub Ekstraklasy w prowadzeniu grup otwartych, czyli dla dzieci, które niekoniecznie muszą grać w piłkę nożną w przyszłości, ale chcą być przy klubie, chcą trenować, chcą e, utożsamiać się z piłką nożną i z klubem. No i w tym roku e, praktycznie prowadzimy te zajęcia przez siedem miesięcy we wszystkich szesnastu klubach Ekstraklasy.
I tak pół godziny. Pół godziny. I uwaga. Dobra, wystarczy. Koguty z nich są, słuchajcie. I
To jest też fajne, że na nikogo się nie zamykamy. To jest program Open i dzisiaj przyjechały do nas szkoły z Tarnowa, tutaj miejscowa szkoła z Niecieczy, są również placówki oświatowe, które przyjechały po prostu spędzić dzisiaj ten dzień piłkarsko i, i mm, mogą brać udział w tej strefie rekreacyjnej. Widzę, że bardzo fajnie się tam bawią. Natomiast mają też okazję pokibicować, pooglądać swoich kolegów. Ale co najważniejsze, i ciągle to podkreślamy, smartfony są tylko wtedy dzisiaj, kiedy trzeba zdjęcia robić. Nie ma gier, Jest zabawa na boisku, gra jest w formie live, w realu i myślę, że to jest najważniejsze dzisiaj.
Grupa A na boisku pierwszym, grupa B na boisku drugim, grupa C na boisku trzecim, grupa D na boisku czwartym.
Teraz jest to okres zabawy i oczywiście życzyłbym im tego, żeby te, tego uśmiechu i tej radości nie stracili przez całe życie, nawet jak będą bardzo ciężko e, trenować, bo to nie jest nieuniknione i jeżeli się poważnie myśli o piłce, to jest to nieodzowne wręcz, ale jak patrzymy na, na najlepszych piłkarzy w, w Europie czy na świecie, to jednak ta radość ich nie opuszcza. Po każdej strzelonej bramce jest ta, jest ta pasja, ta, ta satysfakcja z tego, że się coś pięknego robi przez większość życia, bo piłka nożna to jest jednak pasja, która zostaje na, praktycznie na całe życie u większości ludzi, którzy zaczynali od malucha, a skończyli w wieku trzydziestu paru, czy nawet niektórzy czterdziestu.
Akademię Klasy Ekstra, spotkanie tych, którzy chcą grać w piłkę, tych, którzy dopingują swojej drużynie. Już za chwilę drużyna Termaliki razem z nami.
To potem są e, tak zwani oldboye, potem e, są różni działacze, są e, sędziowie, no i oczywiście są kibice, którzy piłkę nożną noszą po prostu w sercu.
Pozdrawiamy księdza wszyscy teraz, machamy do księdza. I uwaga, wyciągamy ręce przed siebie. I
Ja jako rodzic uważam, że to jest wspaniała zorganizowana impreza dla dzieci. Pogoda nam się świetnie udała, chociaż było, był problem i obawialiśmy się tego. Uważam, że dzieci będą chyba bardzo zadowolone, ponieważ i dziewczynki mają tutaj co robić, i chłopcy. Jest świetna zabawa, gry w piłkę, różne inne zajęcia. Ja próbowałam, tak, byłam jako sędzia, sędziłam mecz z naszej właśnie szkoły.
zawodnicy już się przebierają. Jak się przebierają, to znaczy, że będą, tak jak tutaj mówi mój przyjaciel, około półtorej godziny jeszcze.
Próbowałam strzału też, do, też piłką w te różne, nie wiem, dmuchane zabawy. I w sumie tyle. <laughs>
Się pan bawi? Dziękuję bardzo. To była ta rozmowa, którą wszyscy tutaj oczekiwali.